Chłodna pogoda nie ostudziła ciepła i atmosfery kiermaszu wielkanocnego. Na dwa tygodnie przed świętami Wielkiej Nocy plac jedenastego listopada w Łasku był kolorowy, tak jak wiosna, zbliżająca się zresztą wielkimi krokami, a świąteczne zapachy potraw czuć było wszędzie. To drugi kiermasz organizowany przez Urząd Miejski w Łasku.
Chciałbym, żebyście Państwo przeżyli dzisiejszy dzień jako wstęp do świąt Wielkiej Nocy. Wyciszyć się, spędzić te święta w rodzinnym gronie, z przyjaciółmi, żeby wszystkie troski od Państwa odeszły. Tego serdecznie Państwu życzę.
Jest mi niezmiernie miło, że mogę w imieniu pana przewodniczącego złożyć państwu najserdeczniejsze życzenia spokojnych, radosnych świąt. Święta wielkanocne kojarzą nam się z wiosną, z zmartwychwstaniem, z czymś nowym. Więc życzę wam państwu tego optymizmu i wiary w to, że każdy dzień będzie lepszy i będziecie się cieszyć swoją rodziną i czasem, którym możecie z nimi spędzić.
Szanowni Państwo, jesteśmy na drugim kiermaszu y, świątecznym. Y, Okazją są święta wielkanocne, które już tuż, tuż. Pogoda nas generalnie nie zaskoczyła. Jest dosyć chłodno, ale bardzo dobry nastrój. Y, Super potrawy, polecam. Naprawdę łaskowianie słyną z jakości i z tradycyjnych potraw, na przykład zupa chrzanowa, biała kiełbaska, tradycyjny żurek, ciasta. Super. Jest z nami dzisiaj pełniący obowiązki burmistrza, pan Sylwester Florczak. Witam serdecznie w takim kiermaszowym, doraźnym studiu. Proszę mi powiedzieć, fajne powitanie, mnóstwo ludzi, myślę, że jeszcze będzie więcej. Dla pana najważniejsze w tej tradycji świątecznej na dzień dzisiejszy co jest, proszę powiedzieć?
Dla mnie najważniejsze w tej właśnie świątecznej tradycji jest spotkanie z najbliższymi. Uwielbiam te śniadanie wielkanocne. Najpierw jest święconka, z którą od lat idziemy z rodziną. To jest po prostu taki, taka rzecz, którą nigdy bym nie chciał, żeby została zapomniana. A później cała ta, ten anturaż świąteczny, babki, wystrój, no czuję się wtedy wyśmienicie. A zwłaszcza te spotkania rodzinne.
To jest coś, co powinniśmy, z czego powinniśmy być dumni i to kultywować, bo jeżeli stracimy tradycję, stracimy swoją polskość.
Ma pan już gdzieś tam odłożone te wyjątkowe potrawy, które tutaj panie dzisiaj prezentują?
Nie, na tę chwilę jeszcze nic nie dokonywałem, żadnego zakupu, nie smakowałem, po prostu wiedziałem, że trzeba otworzyć ten kiermasz. Nie ukrywam, jest to dla mnie wyjątkowa sytuacja. Od piętnastego jestem pełniącym obowiązki burmistrza Łasku. Jest tyle spraw w gminie, że trzeba po prostu już podjąć obowiązki, ale przyznam szczerze, spotkałem się z niesamowicie wspaniałą atmosferą ludzi pracujących w urzędzie, za co jestem no, im bardzo wdzięczny, bo przyjęli mnie jak swojego. To jest naj, naj, najprzyjemniejsze. Szanuję ludzi i chciałbym, żebyśmy wszyscy razem wspólnie pracowali dla dobra naszej gminy.
Ja powiem szczerze, że jako mały chłopak miałem okazję robić palmy wielkanocne, później je święcić. A jak w pana domu to wyglądało?
No nie wiedziałem, że aż będę się wracał do moich lat dzieciństwa, ale powiem szczerze, zawsze nas było siedmioro rodzeństwa, a więc duża rodzina. Na święta była zawsze szynka kupowana jeszcze z kością i święconka była zawsze u nas w domu. Mamusia przygotowywała to pieczołowicie. My ubrani świątecznie już w sobotę, prawda? Jak zostałem ministrantem, jeździłem razem z dwójką innych ministrantów i z księdzem po okolicznych wioskach należących do parafii Kolumna i uczestniczyłem też w tych święceniach na, w, no, w różnych miejscowościach tych mniejszych. Przyznam szczerze, tych chwil do końca życia nie zapomnę. A takim księdzem, który właśnie nam w to wprowadzał, był ksiądz Sonder. Teraz umarł i miałem masę obowiązków, ale nie mogłem po prostu nie iść na jego pogrzeb. Musiałem iść, bo serce mi nie pozwalało inaczej się zachować. Także te tradycje wielkanocne są w moim sercu od zawsze.
Bardzo dziękuję panie burmistrzu za krótką rozmowę. Życzę fajnych, rodzinnych świąt, przede wszystkim jak najwięcej spokoju i chwilę oddechu. Dziękuję bardzo za rozmowę. Dziękuję. Szanowni Państwo, kolejny mój gość, pani Monika Mrowińska. Przy okazji pani Moniki kolejna dekoracja świąteczna wykonana przez koła gospodyń. Czas wyjątkowy. Ludzie sobie bardzo chwalą ten kiermasz i oby on trwał jak najdłużej. Jak się pani czuje generalnie w tym roku?
Czuję się bardzo dobrze. Takie kiermasze to wspaniała inicjatywa. Jednoczy ludzi i myślę, że no można po prostu wesprzeć wszystkie stowarzyszenia i działające grupy lokalne, które no mogą w tym, w takim momencie trochę zarobić i wesprzeć swoje działalności społeczne, tak?
Ja zawsze przychodząc do Was na stoiska kół gospodyń wiejskich, cenię sobie ten smak i tą tradycję, tak, że zupy chrzanowe, niechrzanowe, żurki, biała kiełbasa robiona przez Was, ciasta wyjątkowe, rękodzieło również. Tutaj mamy przykład, tak, palemki, nie palemki. Jest dużo chętnych, szczególnie z młodszych osób, które chciałyby uczestniczyć z Wami w tego typu przedsięwzięciach, czy...
Myślę, że już coraz więcej pojawia się młodych ludzi i zaczynają doceniać takie e, właśnie tradycyjne potrawy i rękodzieło artystyczne. W tych pracach jednoczą się e, panie czy, czy panowie, społeczeństwo, to są takie miłe spotkania.
Zapytam jako kandydatki na burmistrza, proszę mi powiedzieć, ten jarmarki, Święto Róż, które tutaj, Festiwal Róż, który jest od lat już w Łasku, tego typu kiermasze. Przede wszystkim dla Pani, co one oznaczają? Co oznaczają dla Łaskowian?
Sądzę, że to jest bardzo dobra inicjatywa. To jest to, że my się tu spotykamy, rozmawiamy ze sobą, wymieniamy jakieś swoje doświadczenia. Myślę, że to trzeba kontynuować i rozwijać z tego względu, że takie kiermasze, takie lokalne w ogóle spotkania są na całym świecie bardzo modne i promowane. I to, i to jest w, w tym świecie e, informacji takiej elektronicznej to jest bardzo ważne, ponieważ to gdzieś tam w tym naszym, tych naszych młodym pokoleniu te spotkania, takie kontakt człowieka z człowiekiem zanika, więc tutaj to jest potrzebne bardzo.
Bardzo dziękuję. Przy okazji życzę wszystkiego najlepszego, wspaniałych rodzinnych świąt. Wiatr, szanowni Państwo, wieje coraz mocniej, ale zapewniam, że atmosfera jest bardzo, bardzo gorąca, jak zwykle na tego typu kiermaszach w Łasku. Jest wyjątkowo smacznie, pysznie, a ci, którzy dzisiaj nie znaleźli czasu, żeby przyjść, mogą tylko żałować.
Dziękuję bardzo pięknie i też życzę wszystkim wesołych świąt. Święta wielkanocne to czas zmartwychwstania i czas tego, co się rodzi nowe, tak? Więc bądźmy pełni optymizmu i czekajmy na ciepłą, piękną wiosnę. Wszystkiego dobrego.
Stoiska kół gospodyń wiejskich, a także lokalnych artystów i rękodzielników były zapełnione dekoracjami na Wielkanoc. Palmy, pisanki, baranki, kurczaki czy strojki wielkanocne, symbole tych świąt cieszyły się dużym zainteresowaniem kupujących i z pewnością znajdą się i udekorują święconkę lub świąteczny stół. Oczywiście nie mogło zabraknąć przepysznych świątecznych potraw. Przebojem okazała się rozgrzewająca zupa chrzanowa. Można było też spróbować innych wielkanocnych potraw, między innymi żurku, bigosu, pierogów, pasztetów i przeróżnych ciast.
Pani Tereniu, ja pamiętam naszą rozmowę w roku ubiegłym.
Ten wyjątkowy pasztet, który też już nabyłem w tej chwili, naprawdę smaczny. Proszę mi powiedzieć, bo pamiętam, że w tamtym roku mieliśmy problem z wątróbką. Czy moglibyśmy przypomnieć jeszcze raz ten przepis?
Mamy w tym roku pasztet z wątróbką z indyka i mięsko też z indyka i mięsko wieprzowe i przepyszne przyprawy do tego paszteciku. A wszystkie te mięsa są gotowane, dwa razy przekręcane przez maszynkę. No i jedne pasztety są z czarnuszką, jedne pasztety są z suszonymi pomidorami i mój jest jeszcze pasztet bez niczego, bez żadnych dodatkowych ziarenek i suszone pomidory.
Co zrobić, żeby ten pasztecik był puszysty?
U mnie y, pasztet jest puszysty, dlatego że y, białka są ubijane i lekko mieszane. Nie za długo mieszane, tylko chwilę i już wkładam do piekarnika.
Jaka jest recepta na pyszny żurek? I, yy, bo dzisiaj już dosyć yy, sporo tego żurku zjadłem. Jest rewelacyjny.
No przede wszystkim dobre mięso, biała kiełbasa, oczywiście świeże jajeczka, do tego grzyby suszone, no i majeranek, sól, pieprz.
Rozmawiamy o świętach wielkanocnych, a usłyszałem dzisiaj u was na stoisku nazwę makowiec japoński.
Tak, osobiście go robiłam sama. Jest to przepis troszeczkę zmodyfikowany, nie jest taki naturalny, jak jest z przepisu, bo jest z gruszkami i z jabłkami.
Pani Moniko, tu dziewczyny z koła gospodyń się śmieją, humory wam dopisują pomimo e, niskiej temperatury, ale śmiejemy się wspólnie z ciasta nazywanego leniwą synową. Skąd taki pomysł na leniwą synową?
Powiem tak, ja mam syna, który już jest dorosły, ma dziewczynę, co prawda nie jest jeszcze moją synową, leniwa nie jest, ale pewno któreś są, także pewno stąd to się wzięło.
Kończąc, zwracam się do wszystkich przyszłych synowych, weźcie poprawkę na wiatr, że jest również ciasto, które nazywane jest leniwą synową i z tego, co wiem, chyba z niczego to się tak nie wzięło.
No chyba raczej nie, chociaż z tego miejsca pozdrawiam moją przyszłą synową, która jest mega pracowita.
Bardzo dziękuję pani Terenie również. Tym razem o wątróbce pamiętaliśmy.
Tak, wątróbka jest na pierwszym miejscu w moim pasztecie.
Mnie interesuje ta zupa chrzanowa, pani Basiu, bo pięknie wygląda, aromatycznie. Już próbowałem, wyjątkowa. Nie wszędzie spotyka się przy okazji takich wystaw czy prezentacji taką zupę.
My jako koło gospodyń z Łopatek, kobietki aktywne, postanowiłyśmy pierwszy raz zrobić zupę chrzanową na produktach naszych, nie sklepowych, nie kupionych, z gospodarstwa naszej koleżanki.
Łącznie z ucieraniem chrzanu. Łezki leciały, ale efekty mamy. Zapach, aromat przepiękny. Na ekologicznych warzywach, na wywarze, z białą kiełbaską, z jajeczkiem, jak na wielkanocny okres przystało.
Pani Marzenko, macie tutaj przed sobą e, wspaniałe zajączki. Chciałoby się je zjeść natychmiast. E, One dotrwają do świąt. Z czego one są upieczone i skąd taki pomysł, żeby bawić się w takie właśnie rzeczy wspólnie i piec?
Yy, zajączki powstają w foremkach. Myślę, że nie jest to aż yy, nic trudnego. Yy, po prostu taka, yy, taki zajączek jak w blasze to jest foremka. To myślę, że nie ma takiej ciężkiej pracy przy tym, a ładnie wygląda.
Z czego, Pani Basiu, te zajączki są pieczone? Co niektóre y, widać, jakby się uśmiechały, to w sumie mimo wszystko trochę czasu z waszej strony również przy tej zabawie wypiekania takich y, fajnych rzeczy y, wymaga.
Zawsze podchodzimy wesoło do wszystkich wyzwań, więc te zajączki też jako wyzwanie wielkanocne są wesołe. Upieczone są z masy, z masy na sto procent doleżą do Wielkanocy, bo są to z masy y, ciasta babkowego, z przepisu babcinego, więc one spokojnie doleżą do Wielkanocy, po prostu bez rozpakowywania przechowywać w lodówce. I są do koszyka przepiękne.
Jak tak zapytam na koniec, jakby miał, y, co na stole jest ważniejsze, zupa, zupa chrzanowa z jajkiem czy żurek z kiełbaską?
Yy, no żurek z kiełbasą, ale mi się wydaje, że na, na przykład na ten czas i na dzisiejszą pogodę jest zupa chrzanowa, bo jest ostrzejsza i rozgrzeje nas.
Pani Bożeno, widzę, że Pani jest dzisiaj z synem, jest Pani uśmiechnięta. Bardzo fajne wydarzenie, ten kiermasz y, integruje ludzi.
Bardzo mi się podoba kiermasz. <clears throat> Ciekawe rzeczy, świąteczne. No i mogłoby być więcej nawet tych stoi.
Czy mi uchylić rąbka tajemnicy, jakich zakupów już Pani dzisiaj dokonała?
Oczywiście, oczywiście, że dokonałam, są jajeczka kupione, jest palemka kupiona świąteczna. Oj, przepraszam, zapomniałam pokazać. Życzę udanych, miłych, mile spędzonych świąt. No, ja jestem łaskowianką i, i się czuję tutaj dobrze.
A miała Pani okazję już coś dobrego dzisiaj spróbować? Jakiś pasztecik, nie pasztecik, bo tu jest mnóstwo takich super rzeczy produkowanych przez koła gospodyń.
Nie, jeszcze... Z, oczywiście. Tak, wiem, wiem, bo mam zamiar też się zapisać do koła gospodyń, tylko ja jako czestkowianka, ale to koło, które powstaje dopiero, a tu są już takie koła, które tyle lat no, funkcjonują.
No to życzę wszystkiego najlepszego.
Również.
Wyjątkowych pyszności w okresie świąt i dobrej pogody.
Dobrego, udanego weekendu i wszystkich łaskowiaków pozdrawiam.
Organizatorzy nie zapomnieli o najmłodszych, przygotowano gry i zabawy oraz warsztaty artystyczne. Brali w nich udział młodzi strażacy, członkowie Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej Ochotniczej Straży Pożarnej w Łasku.
Pani Żanetko, tak patrzę przy okazji kiermaszu wielkanocnego, to chyba najmłodsza drużyna pożarnicza, jaką widziałem.
To jest nasza dziecięca drużyna pożarnicza w Łasku, która powstała w tamtym roku. Cieszymy się, że dużo dzieci z Łasku i poza Łasku przybyli do naszej drużyny i możemy patrzeć, jak się e, uczą, e, chcą być tymi strażakami i ciężko pracują nad tym, żeby być tymi wielkimi strażakami.
Bartosz, widzę, że tutaj z całą drużyną nosicie babeczki y, upieczone, fajne kurczaczki, dekoracje świąteczne. Y, powiedz mi, fajnie się czujesz na tym kiermaszu?
Tak.
A dlaczego chcesz być strażakiem?
No bo um, lubię gasić pożary.
Lubisz gasić pożary, tak? A ty powiedz, dlaczego chcesz być strażakiem? Bo chcę po prostu, tak?
Tak.
A co jadłaś?
Eee, jajko.
Jajeczko, tak? A ja polecam jeszcze żurek, bo jest chłodno, taki ciepły, gorący żurek, to się rozgrzejecie.
Nie lubię.
Nie lubisz? A co lubisz?
Eee, lubię słodycze i warzywa i owoce.
Czyli baranek z cukru, tak? Jajeczko z cukru albo z czekoladę najlepiej.
Mm? Tak.
No fajnie. Czego takim dzieciaczkom, czego sobie życzycie dzisiaj? Widzę, że puszka coraz pełniejsza. Czego sobie życzycie wy wszyscy jako tacy najmłodsi pożarnicy na święta?
E, oczywiście zdrówka, pomimo takiej nieładnej pogody. Mam nadzieję, że będzie coraz lepiej z tą wiosną naszą. E, siły, odwagi, radości i ciepła rodzinnego, żeby nas wspierała w każdą sytuację, jaką możemy e, się pokazywać jako drużyna i oczywiście pomagać drugiemu człowiekowi.